Teraz mam możliwość konfrontacji z Filipem Zabielskim, więc chciałbym z tego skorzystać. Powracamy do afery budowlanej. Filipie, witam.
Witam, witam. Jakie miłe przywitanie od razu.
Dokładnie tak. Sam sobie takie wypracowałeś. Rozmawiałem z dziewczyną z tego nagrania i ona twierdzi, że prosiła, byście nigdzie tego nie upubliczniali. Oglądałem materiał, ona prosiła, byście jej nie nagrywali, natomiast ty nagrywałeś i upubliczniłeś. Dlaczego?
No wydaje mi się, że właśnie teraz rozpowszechniasz fałszywe informacje, bo po...
To są od niej informacje od Jana Polaka, czyli były...
Dobrze, a, a jak ona się nazywa? Pokaż mi ją po konferencji. Czy to jest ta dziewczyna? Może udaje, może udaje.
Sprawdzałem zdjęcia, zgadza, zgadza się twarz.
No, no dobrze, no to mi pokażesz, to wtedy ci odpowiem, bo to, co teraz mówisz, to jest fałszywa informacja. To nie było wcale tak.
Dobrze, to teraz ci zadam pytanie. Czy poznałeś ją na wakacjach?
Yy, czy poznałem ją na wakacjach? Poznałem ją... Tak, na wakacjach. A gdzie?
Dziękuję bardzo. Bułgaria.
Możliwe bardzo, tak.
Dziękuję bardzo.
Verified.
Szachmat.
Pataka pozera.
A mogę coś powiedzieć?
Proszę.
Bo każdy dostał wino, tylko nie ja.
Przed chwilą pani była u ciebie.
Ale nie u mnie, k***a.
Pani...
U, ka- u każdego była, tylko nie u mnie.
Była, była. Była koło ciebie.
Ty masz osiemnaście lat już?
No ale mam k***a dziewiętnaście i pół, wyobraź sobie.
Przed chwilą pani była koło ciebie, to chyba powiedziałaś, że nie chcesz.
Nie, wyruszyła stąd, jedna wyruszyła stąd.
To poprosimy panią z winem dla Dominiki.
Nie, nie, była, była, stała za tobą i się pytała.
Miło bym poprosiła panią z winem, aby podeszła do mnie.
Już pani idzie do ciebie.
To bardzo dziękuję.
Tymczasem Dominika, proszę.
Aha, mogę?
Słuchamy, Dominika.
Tak?
Krzysztof
Dla mnie? A,
Redziu, proszę, daj komuś dojść do
Słuchamy.
ja po pierwsze chciałam powiedzieć, czy ja mogę prosić o dolewkę, a po drugie to chciałam...
głosu.
<laughs> Nie, bez kitu. Mogę?
Pewnie. Y, możemy prosić, prosić panią, żeby dolała Dominice wina.
Po... Proszę, proszę panią. A po drugie to chciałam powiedzieć, że ty się nazywasz Piotr.
Ja się nazywam Piotr.
Tak, to dobrze.
Może bez tej dolewki, co Dominika?
Nie, słuchaj. Wszystko jest w normie.
No poprosimy dolewkę dla Dominiki.
E, po prostu chodzi o to, że ty jesteś teraz taki skurwysyn, zabijaka, rzeźnik, po prostu wszystko jak najgorsze. A jeśli chodzi o nagrywki, jakby...
To jest klaun.
Je...
To jest kurde żart.
Ale nie, mi się wydaje, że Dominika...
Ale ja mówię, ja mówię, ty nie mówisz.
Ale daj powiedzieć Dominice.
E, to chodzi o to, że po prostu... Dziękuję. O matko.
Ja też poproszę, wiesz, bo to też się muszę napić.
Tak do, do pełna? Nie wiesz, co zrobiłaś.
Ale mi się wydaje, że Dominika wyjmie mi z ust słowa, bo też chciałem powiedzieć o...
Dolałaś do pełna. Nie, nie, chodzi mi o to, że jak były te nagrywki, jak były nagrywki trailera, nie? To w ogóle poznałam wtedy ty, tych wszystkich ludzi i w ogóle e, przed trailerem to się stresowałam i było wszystko takie bardzo inne i nieznane, ale na trailerze to poznałam wszystkich tych ludzi i tak naprawdę Piotr Kaluski wydał się dla mnie najbardziej pozytywną osobą ze wszystkich. Czy ja mogę prosić o dolewkę?
Chiński tłumacz chyba jest koleżance już potrzebny, ale jest wszystko okej. Jak się bawić, to się bawić.
Dominika, ty chciałeś w końcu coś powiedzieć, no to masz teraz swój czas.
Tylko chciałabym mieć swoje pytanie.
No to powiedz mi w takim razie, nie wiemy, nie wiemy na razie oficjalnie, kto jest twoją rywalką, czy jesteś zadowolona i czy to będzie dla ciebie jakiekolwiek wyzwanie.
Czy byś wolała zmienić na najlepszą polską dziennikarkę Monikę Laskowską?
No, jeszcze polską dziennikarkę? Czy chciała zmienić?
Siedzi tutaj, po twojej prawej.
Wiesz co?
Kasjo, to jest pierwsza osoba, która jest w kosmosie już.
Ja z nią!
Dobra, Dominika, ja wiem jedną rzecz. Jak już wygram tą walkę, a wiem, że ją wygram w tym momencie, to idziemy na melanż.
Idziemy na wspólne.
Dominika, powiedz, jesteś już w kosmosie?
Nie, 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 nie powiem, że W D, żeby nie było wspólnego, wiecie, picia alkoholu.
Aż żałuję, że Mielona też nie jest tutaj.
E, Piotr Czekaluski. Idziemy na wspólne picie alkoholu. Słucham? Słucham?
Weź walkę z Beatą Kozidrak.
Beata Kozidrak to jest moja idolka z czasów dzieciństwa.
Dobra, Dominika, chodź.
Dobra.
Nigdy w życiu bym nie wzięła czegoś takiego.
Siadaj, siadaj, Dominika.
Ba- Bagieta, Bagieta, jak
Ale ja się do tego obok ciebie.
Tu.
myślisz, ile, ile tutaj musiało zostać wypitego
A ty coś...
Siadaj, siadaj.
alkoholu?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Już może nie wiem. Wody może jakbyśmy poprosili.
Jak, my, jak myślisz, ile alkoholu tu musiało zostać wypite?
No to już jest grubo.
Bagieta.
Ona już jest w kosmosie na Marsie.
Tej wypiłem litr wódki.
Dobra, inaczej, jaki był werdykt? Jaki, że co zrobił? V?
Werdykt był taki, że zostałeś sfaulowany, ale ja mam do ciebie...
Dokładnie. I tego się trzymamy.
Dobrze. A czemu ty jesteś taki zdenerwowany na mnie?
Czemu jestem zdenerwowany? Bo przed tym, przed wejściem e, na, na ten cage już, już, o, ja na ciebie brudy mam tu to. W, jeszcze siedzimy z tym.
Ale spokojnie, to żarty, przecież na każdego wie, żarty.
Siedzimy, siedzimy z Dawidem, siedzimy z Dawidem na tym już, już też cisnąłeś, wiesz o co chodzi, cały czas głos typiarza.
Spokojnie, ale nie denerwuj się, nie denerwuj.
Bo stary, wiesz o co chodzi? Ja byłem taki pozytywnie nastawiony, szczerze, ja nawet, nawet o tym wiesz, ja ci mówiłem, że...
No dobrze, ale to są jakieś brudy na ciebie, się tak denerwujesz?
Nie, ale ja po prostu, sam fakt, że ty do mnie mówisz przed cage'em, o, ja cię tutaj wezmę, żeby, że na mnie, wiesz o co chodzi, i jeszcze chyba rozpoczął się live i ty mówisz, że na Japczana nic nie masz, coś, coś takiego?
Aha. Dobrze. Dobrze, dobrze.
Tak? A, no coś takiego chyba powiedział, nie? A, Dobrze. A na mnie, a na mnie mówisz, no Polak będzie, ja na Polaka coś wyciągnę. Coś takiego było.
Dobrze, ale nie, de- nie denerwuj się.
Chłopaki mi powiedzieli.
To do wszystkiego dojdziemy. Do minut.
Okej, tylko chciałem tylko powiedzieć, sorry stary, że też ofensywnie do ciebie tak wyskoczyłem, ale mówię, ten sam temat, ten sam temat, ten sam temat, wiesz, nie, jakby to powiedzieć, budzi we mnie, wiesz, negatywne emocje.
Ale słusznie. Słusznie, koleżko. Aha, dobra, dobra.
Musisz to też zrozumieć, nie?
Aha. Mamy nitrozyniaka na linii. Ale dobra, wyszła ta afera budowlana i dużo osób po tym naszym odcinku miało duży niedosyt i nie wierzyło za bardzo w twoje słowa, że jakoś tak o tym opowiadałeś.
Może to faktycznie, może jakoś głupio, no to też mi się wydaje, z perspektywy czasu powiedział mi to Gimper. Ja to wytłumaczyłem w to najgłupszy sposób, jaki mogłem. Do, do poważnego tematu podszedłem z taką beką, no bo wiesz, wydawało mi się to śmieszne.
Mhm.
Na, na pewno teraz bym podszedł do tego y, totalnie inaczej i, i, i wziąłbym to bardziej na poważnie. No widzisz, no tak to jest, ludzie snuli jakieś tam Takie teorie spiskowe i tak dalej. Ja to czytałem, to, to mi się tak śmiać chciało.
Okej, ale ja bym chciał właśnie to domknąć, żeby już była jasność i żeby ta afera budowlana, bo właśnie nie, mi jest zarzucane,
Ale przecież już domknęliśmy tą...
Ja to nawet nie wiem, o co z tym chodzi.
to teraz będziesz miał jasność, mi jest zarzucane, że wiesz, mi na przykład Fame płaci i ty, żebym ja o tym nie, nie gadał i nie wyjaśnił.
Ja nie mam pieniędzy, stary. <laughs> Ciekawe, z czego miałbym ci zapłacić.
Miałeś dramę, ty wiem, wiem, że nie chcesz promować tej osoby, ale
Nie chcę promować. To mówmy, e, mówmy R po prostu, okej?
z pewną osobą transpłciową.
O.
O, ta osoba zarzucała tobie i Filipowi, że zg... jakąś dziewczynę na budowie.
Mhm.
I wy, wy później nagraliście podobno jakiś specjalnie film, żeby tą osobę wkręcić, tą osobę transpłciową. Mógłbyś wyjaśnić, jak to chronologicznie wyglądało? Czy tak, najpierw ta osoba nagrywa story, że jeśli czegoś nie zrobicie, was, szant- was szantażowała, tak? Że jeśli czegoś nie zrobicie, to opublikuje filmy.
To, no, no, no.
I ty wtedy do, do, dotarłem do jakiegoś twojego live'a, gdzie wpadłeś na pomysł wkręcenia tej osoby, że nagracie fejkowy film, żeby ona myślała, że to jest to.
No, no, no to było...
Możesz o tym opowiedzieć?
O Jezus Maria. Dobra. Widzisz, bo nie wracałem do tego tematu, nie chcę się pogubić i postaram się to wszystko chronologicznie. Więc tak, Filip miał dramę z tym, z tą osobą i ta osoba coś tam mu zarzucała.
Mhm.
Ja zadzwoniłem do tej osoby, ja mówię, ty słuchaj, ja jestem też na tym filmie, nie wrzucaj tego, wiesz. Wkręcaliśmy specjalnie, wiesz o co chodzi, chcieliśmy wrobić.
Mhm.
I ta osoba mówi, ja dzwonił do mnie Adrian Polak, yy, ja mam ten film, ja go wstawię i tak dalej, chyba że będziecie szczekać jak psy i tak dalej. No i wiesz, nagraliśmy pierwszą część, wrzuciliśmy, powiemy i powiedzieliśmy, dobra, to my sami wrzucimy, przyznajemy się, wrzuciliśmy pierwszą część, gdzie tam yy, łapiemy naszą koleżankę, gdzieś tam ją porywamy i ta osoba wtedy, i ta osoba wtedy, Tak, tak, tak.
Mhm. I ona coś tam krzyczy nie i jest cięcie, tak?
I wtedy ta, ta osoba transpłciowa mówi, tak, to jest ten film.
To, mhm.
Mówiłam. Ja mówiłem.
Mhm.
Zniszczyłam go, zniszczyłem. Jestem mistrzem. I my, wiesz, po dwudziestu czterech godzinach przepraszamy, odchodzimy z internetu, macie całość tego filmu i jest, znowu dajemy pierwszą część, gdzie porywamy tą osobę i nagle odwracamy się z nią i tańczymy Despacito.
Mhm. Ty w moim filmie powiedziałeś, że faktycznie taki ten realny film, o który,
I że to ona nagrywa.
który Rafalala myślała, że...
Miałeś się promować tej osoby.
Yy, <laughs> osoba transpłciowa twierdziła, że coś takiego istnieje i ty faktycznie potwierdziłeś, że taki film istniał, ale ty na nim nie występowałeś.
O, transpłciowa. Stary, wiesz o co chodzi, ja już nie chcę nawet już na, na temat...
No nie, w moim materiale powiedziałeś, że nie występowałeś, że tam występował Filip z jakąś koleżanką, tak?
Tak. Tak. Możliwe, no.
Tak powiedziałeś.
Możliwe.
E, Okej.
Ja już nie pamiętam. <laughs>
A Nitrozyniak zarzucił dosyć poważne oskarżenie, że ta dziewczyna była sztywna od wódki.
No okej, no i...
Więc mniej więcej to świadczy o tym, że Filip dopuścił się jakiegoś bardzo poważnego czynu. Ja tutaj nie chcę e, mówić na razie.
No dlatego właśnie, właśnie nie ma co, stary, wiesz co, nie można rzucać oskarżeniami, jak się nie ma dowodów. Niech pierw niech znajdą ludzie to, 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 a wtedy można będzie gadać.
No właśnie, a y, czy jest możliwość, że ten film się kiedyś odnajdzie?
Ja nie, nie wiem, stary, no nie mnie tego pytaj, ja to tam nie wiem. Nie chcę w tym nic uczestniczyć, stary, wiesz, nie chcę mieć z tym nic wspólnego. Ja już i tak za bardzo, za bardzo zostałem w, wepchany w, w szambo, w którym nie chcę uczestniczyć. Po prostu, stary, ja już ci mówiłem ostatnio, jak rozmawialiśmy w, psia, w busie.
Ja, to jest nasza ostatnia rozmowa na ten temat i ja nie chcę się uczestniczyć. Odpowiedziałem ci na każde pytanie, które mi zadałeś.
Mhm.
I wiesz, stary, nie chcę mi się już w tym babrać.
No dobrze, powiedziałeś mi wprost, że ty na tym filmie nie, nie występowałeś i że ta dziewczyna na pewno nie była pijana, bo sama nagrywała.
Hmm. Możliwe, że tak powiedziałem, no.
No to widzisz, coś tu raz tu mieszasz. Mówisz, że
Stary, po prostu już nie chce mi się, stary, no gdzie mieszam? Czy ja zaprzeczam? Mówię, że możliwe, że tak powiedziałem. Ja po prostu...
no już nie podpisujesz się pod tymi słowami, tylko mówisz możliwe.
Tak, mordko, bo ja już po prostu rozmawiałem też na ten temat z Filipem i tak dalej. Nie wstawiłeś całej rozmowy mojej z tobą, co mi się...
No bo ty właśnie mówisz tak czasem bardzo dookoła.
No ale było dać, to właśnie mogłeś dać to całe. Ja też tam powiedziałem, że, że Filip na pewno nie mógłby nikogo z... tak dalej, tego nie dałeś, wiesz, a to w naszej rozmowie dałeś tylko takie urywki, w których tak naprawdę mogłem, wyglądało tak, jakbym obciążył Filipa poniekąd, wiesz, że tam, a wiesz, no tak, tak ja, ja też...
Aha, okej. Okay. Czyli twierdzisz, że zmanipulowałem.
Nie, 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 nie twierdzę, że zmanipulowałeś.
Okej. Mhm.
Nie, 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 broń Boże, za mało, za mało dałeś, powie...
Znaczy, bo zobacz, chodzi o to.
ja ci też, ja też tam powiedziałem, że bronię Filipa, bo broniłem tam Filipa też w tym filmie.
Znaczy powiedziałeś, że na pewno ta dziewczyna nie była sztywna od wody.
I nie tylko, ogólnie, że na Filipa, i wiem o tym, że, on, że te dziewczyny raczej na niego le lecą i, i nie miałby potrzeby żadnej krzywdzić, też tego nie dałeś, wiesz, i, a to było dla mnie trochę ważne, bo, bo ja mu powiedziałem, że ja...
Okej. Dobra. Mhm. Bo Filip na przykład twierdzi, że te, takiego filmu, taki film nigdy nie istniał. I on się bardzo zdziwił, że ty powiedziałeś, że ten film istniał. To jak to było? Istniał czy nie istniał?
Kurwa, to może jakiś inny widziałem, no, jakiś tam, może jakiś inny widziałem w takim razie.
Dobra.
To jest taki temat, widzisz, że ja jestem babrany w tym, musisz z samym zainteresowanym porozmawiać, tak ci powiem. Ja nie chcę odpowiadać po prostu...
Bez kitu, a gadaliście z tym chłopakiem, o którego chodzi?
No właśnie, stary, widzisz, ja jestem w to mieszany, w to gówno, wiesz, co jest najlepsze? Że to ja jestem tym łącznikiem i ja jestem o wszystko pytany, a sam nie brałem w niczym udziału. To jest najlepsze, nie? I wszyscy chcą ze mną na ten temat rozmawiać.
Okej.
Ja mówię, k***a, ludzie, ja nie, wiesz.
Zapamiętajmy twoje słowa.
Jakie? Że co?
To, co powiedziałeś przed chwilą. E...
A czyli jakie? Jakie konkretnie? No powiedz.
A, dowiedz się.
Ej, no widzisz, stary, ty też taki jesteś, no.
<laughs> Mam informację, że Ferrari nie chce gadać. Ferrari, co się stało?
Uuu.
Też nie chcesz gadać z Polakiem?
No i dobra. No i stary, no i to bardzo dobrze, bo ja też podtrzymuję, nie mamy co rozmawiać i tyle. I ja też jestem tego zdania.
Dobra, a ostatnio ci zada- zadałem ci pytanie, żebyś mi dał kontakt do tej dziewczyny z tego filmu. I ty powiedziałeś, że nie masz pojęcia, kto to jest.
Ale... Stary, no właśnie, stary, to co mam ci podawać każdej osobie, na której byłem na imprezie? To, to, mordo, posłuchaj mnie, my rozmawiamy o sytuacji sprzed sześciu lat. Ja muszę uważać na każde słowo, które mówię, żeby nie powiedzieć jakiejś głupoty.
Czyli wychodzi, że Nitro trochę nagadał głupot, tak?
Ja uważam, że Nitro przesadził, moim zdaniem, ale to jest moje skromne zdanie i on nie musi się ze mną zgadzać.
Mhm. A nie uważasz, że wokół tej sprawy powstało już tyle nieścisłości, że lepiej by było, gdyby ten film się faktycznie ukazał? Bo teraz tak, jesteście oskarżani o różne rzeczy.
Ale kto jest, kto jest oskarżony? Gdzie jest oskarżony?
No w internecie.
Nikt o mnie nie powiedział przecież, że ja jestem, że jakoś ten... Gdzie, gdzie jestem oskarżony? Przez kogo jestem oskarżony?
No między innymi Amadeusz Ferrari.
A to jedyne, to jedyna osoba.
Wykopki.
Gdzie? No stary, nikt, ale nikt nigdzie nie pokazał przecież. Nigdzie.
Na wykopie też, okej. Ale nie uważasz, że, że lepiej by było się całkowicie oczyścić i żeby ten film został opublikowany?
Ale ja już to zrobiłem. Ale co ja mam ci dać? Ja nie wiem, ja nawet, stary, wiesz o co chodzi? Ty mówisz o... To, dobra, to film Sylwestra Stallone, Sylwester Stallone kiedyś był gwiazdą porno. Pokaż ten film. Wszyscy o tym mówią, że był włoski ogier, że występował w filmach porno, a nikt tego nie ma.
Ale to mam, oglądałem, no chłopie.
To pokaż, bo ja nie widziałem.
Ale kurwa ci pokażę po tym, po
Naprawdę
Pokażesz mi?
programie.
Naprawdę pokażesz mi?
Sylwester Stallone był
Tak.
Poka- a wiesz o tym, że ten film był
gwiazdą porno?
Tak, ale dobrze, to ci powiem, dlaczego ci pokażę.
bardzo...
Ja pierdolę, jestem w ciężkim szoku.
Bo ja jestem starym Tibijczykiem i ja kiedyś bardzo dużo ekspiłem pod Kazordoon, wiesz? I tak, tu mam zdjęcie dwarfów, tu proszę na, na zbliżenie, to są dwarfy z Kazordoon.
Nie grałem w Tibie ani w filmach.
I one dalej ze mną trzymają sztamę.
Mogę zobaczyć? Pokaż.
I ty powiedziałeś, że ty w tym filmie nie występowałeś, Adrian.
O.
Że nie ma z tym filmem nic wspólnego. A tak się stało, że one mi ten film wykopały. I go mam na telefonie.
No.
I ty tam, Adrian, występujesz. Ty, Filip Zabielski i trzecia osoba. Trzecia osoba nie jest influencerem. I faktycznie jest dziewczyna, dziewczyna tego, te, tego nie nagrywa. Nakłamałeś mi w moim programie i bardzo mnie to w...
Mm. Przestań.
No jak przestań? Mam ten kurwa film w telefonie.
No to pokaż.
Mogę ci pokazać.
To pokaż.
To jest film, na którym ktoś zapina typiarę, a wy sobie to pokazujecie?
Ale ja pokażę tylko mu, że to mam.
A dlaczego ty to oglądasz?
Tylko wyciszę głos.
Pokaż.
I p*** Polaka oglądają.
<laughs> My jesteśmy w porządku.
Nie.
Masz filmiki jakoś?
Filip, tego tego nie znam.
Ja też nie, ja też nie.
Ostatnio taki... No, nieważne.
Nie no, aż tak chyba krucho z zasięgami nie jest.
To jesteś ty, słychać twój głos, widać twoją twarz, mam jeszcze tam jakiś drugi materiał.
Ale, ale klamę ma.
Więc się odnalazł, ale...
Poka pokaźny gigant.
No dobra, Polak, ale powiedz, dlaczego mi naściemiałeś?
Siedź na ciebie miałem.
No, że tam nie występujesz.
Nie, to przestań. Co?
No kurwa co? No ci pokazałem ten film. Ale powiem ci, co mnie, co mnie ubolało, nie? Bo pojechałem do ciebie, wierząc, że ty mi powiesz prawdę. I ty mówisz, dziewczyna nagrywała, ja nie występowałem.
No.
Faktycznie taki film był, ale ja nie występowałem. A tak naprawdę to ty tam grasz, grasz główną rolę. To mnie tego, tam jest tego Filipa. A nie, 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 nie szczailiście, że tak zmierzam do czegoś, że tak zmierzam, zmierzam.
Nie, ja już myślałem, że kurwa, ileż możesz o tym pierdolić, nie? Że taki temat ten.
Podbródkowy i się.
Gdzieś puenta.
A tutaj nagle filmik wyskakuje.
Gdzieś musiała siąść
Ja...
No dobra, no nie, nie spodziewałem się.
puenta, nie? Ale widzisz, na
Ale co, no kogokolwiek, stary.
Słucham?
Kogokolwiek.
Powiem ci tak, z dźwiękiem słuchałem to, ta dziewczyna wielokrotnie prosi, nie nagrywajcie mnie, ale nie jest sztywna od wódki. Jest pijana, ale uważam, że gdyby chciała zejść, to by zeszła.
No to nie jest, to nie jest w ogóle ten film z tego dnia, to nie jest to.
To jest dokładnie ten film, potwierdzał mi to Nitro z Sandrą.
Nie.
To ile wy macie filmików, jak się o co tu chodzi,
Nie, stary,
Jest
kurwa?
to...
styropian, jest to film na styropianie, to jest dokładnie ten film, o którym
Polski ogier.
Nie.
mówił cały internet. Film z budowy.
Nie. Nie, stary, to nie jest ten film. No to ci mówię, no. Stary, słuchaj, ja ci powiem teraz jedną rzecz.
No.
Każdy był młody, popełniał jakieś głupoty, nie? Ja wiesz, ja też się, ja też się nie lubię chwalić, wiesz, tam jakimiś swoimi y, przygodami, jakimiś życiowymi i tak dalej.
Nie, jasne.
<clears throat> Ja y, do ukrycia ogólnie nic nie mam.
Ale też...
Dobra, ale to powiedz mi to, dlaczego do ciebie przyjechałem w nocy, żeby wyjaśnić temat, a ty mi kur...
No.
wiedząc, jaka jest prawda, nakłamałeś patrząc prosto w oczy. Myślałem, że się kolegujemy, koleżko. Jednak kurwa nie.
<laughs>
No powiedz mi, dlaczego mi nakłamałeś?
Ale z czym ci tego? Pytałeś się mnie, czy, czy jakakolwiek dziewczyna była szczerza.
Czy był taki film, pytałem cię, czy był taki film, czy w nim występowałeś? Ty powiedziałeś, byłem na tej imprezie, ale na filmie nie występuję. Co więcej, to ta dziewczyna nagrywa. A prawda jest taka, że ta dziewczyna prosi, nie nagrywajcie mnie. I to prosi dwa razy. A wy jej mówicie, ale to twoim telefonem jesteś bezpieczna, coś takiego. A później sobie rozsyłaliście ten materiał i pokazywaliście innym influencerom.
Nie, nikt, nikt, ja nic nie, ja nic nikomu nie pokazywałem. Widzisz, to jest film sprzed sześciu lat i my jakieś odpieraliśmy jakieś głupie różne akcje, wiesz co chodzi? Ja nie wiem, czy to jest to.
Ale to nie mogłeś mi powiedzieć, o no nikogo nie... Była głupia akcja, ale...
Yy, ja, ja nie chciałem, nie chciałem być też łączony może z tym. To jest Filipa wina, że...
No ale nakłamałeś mi w moim materiale, a jeszcze chwaliłeś mnie na konferencji, że robię takie dobre materiały, że wszystko k***a, sprawdzam.
No i...
No to kurwa wszystko sprawdziłem i wyszło, że mi naściemiałeś.
No okej.
To niezły materiał jak oszukany.
Z czym ci, dobra, z czym ci konkretnie naściemiałem? Powiedz mi.
Z tym, że nie występujesz w filmie, że to Filip występuje, gdzie Filip to tam próbuje stanąć na wysokości zadania, że tak powiem, a to ty grasz główne skrzypce, a po drugie dziewczyna nie nagrywała, tak jak mówiłeś, wręcz prosiła, żeby nie była, żeby nie była nagrywana. Z tym mi kłamałeś. To nie był, więc ja cię z tego oczyszczam, że w aferze budowlanej nie doszło do złamania prawa.
Mhm.
To jest jasne, ale rozumiesz, czym mi okłamałeś.
Tak, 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 oszukałem cię, że... Widzisz, oszukałem cię tylko z tym, że w, uczestniczyłem w, w jakimś tam filmie, tak? Okej. Ja ci powiem też szczerze, ja nigdy nie, nie chciałem, nie lubiłem się tłumaczyć z jakichś tam spraw, które odpierałem za młodości.
Ale zgodziłeś się, że ze mną o tym pogadasz szczerze i wszystko powiesz.
Tak, tak, tak. Tak, widzisz, y, to też jest taka sprawa, stary, że nie chciałbym, by, żeby ludzie może myśleli, że y, ja coś tam z chłopakami robiłem, czy coś takiego. Wiesz, o co chodzi?
Ale kurwa, kto się oskarżał o to, że robiłeś coś z chłopakami?
Bałem się może, że to też tak będzie, wiesz, że, że to będzie w ten sposób. Myślałem, że może, wiesz, że ktoś powie, że ja coś tam z nimi robiłem, a ty mi pokaza- ty pokazałeś mi filmik, gdzie ja coś tam ro- robię z kobietą.
I kolega też.
Co, kolega też coś robi z nią w tym samym momencie?
Tak, tak, tak.
Nie, tak? No gdzie?
<laughs> To jest niesamowite, dobra. Dobra, jaki jest clue tego wszystkiego?
No. No, jaki jest klub?
Że w tym momencie udowodniłem, zdobyłem dowody, że mnie okłamałeś, więc teraz...
Mhm. Z czym cię okłamałem konkretnie? Z czym cię okłamałem? Z tym, że nie brałem udziału w jakimś tam filmie, tak?
Tak, wyszczególniłem cię z czym dokładnie.
Okej, no. No okej.
Adrian z Brazzers.
<laughs> Przestań.
Już mu, już mu gul mu chodzi,
Twoje zdrowie.
Dziękuję.
jak ty go powiedziałeś przyjaciółmi z Ferrarim, to takomu prze, przeszło.
Fi, fi.
Okej, rozumiem.
A tymczasem mamy kolejnego gościa, a więc kogo witam, kogo goszczę?
E,
Halo, halo, halo.
Siemanko.
Cześć, Maksymilian z Madery.
O, Portugalia, proszę bardzo. Do kogo pytanie?
No, Cristiano Ronaldo, siu. Witaj Arku, hej Lexi, witam panią Monikę.
<laughs>
Cześć Nikita. Słuchaj Nikita, ja jestem twoim ogromnym fanem, jeszcze od czasu związku z Magicalem, byłem z tobą tak samo w czasie z relacji z Ciosem, potem z Ferrarim, każdej twojej relacji pomiędzy nimi, no czyli generalnie śledzę od niedawna.
Siemaneczko.
Słuchaj, Bo pewna rzecz mnie gryzie, jeśli chodzi o ciebie ostatnio, bo ty tak trochę bez szacunku do osoby starszej wyzywasz, obrażasz panią Monikę, że jest stara, brzydka, a jakbym miał być szczery, to gdybym miał dwadzieścia dolarów, a wy obie OnlyFansa, to swój budżet prędzej przeznaczyłbym na poczet dostępu do profili pani Mon- profilu pani Moniki niż twojego. Ale na całe szczęście ty nie masz OnlyFansa, ja nie mam dwudziestu dolarów, bo wybacz, niestety jeszcze nie znalazłem sobie, ni- niestety jeszcze nie znalazłem sobie patostreamera, który mógłbym, któremu mógłbym skoczyć do łóżka i zarobić.
Sprawa wyjaśniona.
Chciałem też poruszyć temat, bo na konferencji na przykład dostałaś pytanie, jakie wnioski wyciągnęłaś z relacji z Danielem Magicalem i odpowiedziałaś, że ludzie się nie zmieniają. Co jest zabawnym paradoksem, gdyż twój życiorys subtelnie o tym przeczy. Raz cię dymał Daniel, raz Cios, raz Ferrari. Chłopaki normalnie się zmieniają, nie? Dzielą się, więc twoja filozofia jest moim zdaniem całkowicie nietrafna. Cała ta sytuacja w ogóle wygląda, jakbyście wszyscy siedzieli na jednej imprezie, grając w Prawda czy Wyzwanie, a ty wylosowałaś kartę, zrób karierę w internecie, używając tylko waginy. Jakby przekierowywując to pani Moniko, ja mam do pani pytanie, bo panią chciałem zapytać, zapytać o kwestię oddzielenia prywatnej sympatii od pry-, profesjonalnej kariery zawodowej.
Słucham.
Bo powiedzmy, że przeprowadzałaby pani wywiady na jakiejś gali z ludźmi, powiedzmy sobie, znanymi i obok by akurat przechodziła Nikita. To dałaby jej pani podtrzymać kamerę, czy jednak nie za bardzo?
Podtrzymać kamerę? Tak. Jeszcze światło mogłaby.
No bo ja, bo, bo ja, no bo ja nie ukrywam, bałbym się, no gdzie w ręce takiej fajtłapy.
W, jednej, w jednym ręku światło, w drugiej kamerę.
Jedynie operator byłby zadowolony, bo jak powszechnie wiadomo, Nikita za kamerą lubi dobrze obciągnąć. Nikita, oczywiście nie odbieraj mnie źle, tłumaczysz, że chciałaś zawsze zmienić Daniela, więc no całkiem trafnym tłumaczeniem jest to, że jak się alkoholizował, to był to dla ciebie cios prosto w serce. A twój e, niski wzrost jasno też argumentuje, że tak pragnęłaś gościa, który jest stworzony do sięgania po alkohol. I pewnie też dlatego tak ciężko od ciebie o content z górnej półki. Natomiast nie wyciągaj złych wniosków, mnie fascynuje twoja osoba. Nic nie potrafisz, nic nie umiesz, na niczym się nie znasz, a i tak robisz karierę. Dziewczyno, przecież to tak mogą tylko wybitne jednostki. To jest materiał na jakiś film Patryka Vegi, albo może raczej Dody. Ona nakręciła tam dziewczyny z Dubaju, więc szlauf urzędniczej też brzmi spoko. Pani Moniko, ja mam jeszcze do pani jeszcze jedno pytanie. Czy nie, czy nie uważa pani Nikitę za osobę niezbyt inteligentną, głupią czy niedoedukowaną?
Bardzo zagubioną.
Bo ja osobiście twierdząco na swoje pytanie bym odpowiedział.
Nie jestem osobą, która spieszy z ocenianiem ludzi, bo każdy zasługuje na drugą szansę, jest zagubiona.
Mhm, mhm.
My będziemy śledzić uważnie i przemianę całą, zobaczymy, czy jest prawdziwa, czy nie. A ty wykup tego OnlyFansa.
No wiadomo, jakby naprostować wszystko można, nie? Bo mi się wydaje, że jest pani jedyną szansą, aby na przykład przy face to face obudzić w niej chęć się doedukować, bo na przykład jak ja na panią patrzę, to z przyjemnością zrobiłbym maturę. Na koniec mam nadzieję, że Nikita, że z relacji z Adrianem też wyciągnęłaś jakieś wnioski i z internetu szybciej niż on z szatni przed oktagonem, ale to nie było dziwne, bo biorąc pod uwagę rozmiar twojego stanika, to i tak zawsze by poleciał na deski. Więc pozdro wszystkim i miłego wieczoru życzę.
Pozdro.
Trzymaj się. O, Nikita, to był zmasowany atak. Wysokich lotów komediowych, niskich lotów yy, obyczajowych, powiedziałbym. Jak ty się czujesz z taką ilością oskarżeń niczym karabinem maszynowym?
Szczerze mam nadzieję, że mu ulżyło, że wyrzucił to z siebie i że będzie mu lepiej.